Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Alicja Ostasz, jestem psycholożką, a to jest mój podcast SheroMind i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o modelu, który pomoże Wam zrozumieć Wasze zachowanie. Dlaczego o tym opowiadam? Bo bardzo często słyszę takie zdanie, że nie wiem, dlaczego ja tak robię, moje zachowanie jest bez sensu, moje zachowanie jest nielogiczne, głupie, niezrozumiałe, ale nie potrafię inaczej, nie umiem robić inaczej. To często się na przykład zdarza w takich sytuacjach, gdy wybuchasz złością z powodu jakiegoś drobiazgu, albo masz jakiś ważny telefon do zrobienia, jakiegoś maila do wysłania i tak dalej. I ty wiesz, że powinnaś to zrobić, chcesz to zrobić, ale cały czas odwlekasz, odwlekasz i tylko się niepotrzebnie zamartwiasz. Czy na przykład w sytuacjach społecznych. Chciałabym umieć powiedzieć swoje zdanie, chciałabym, przygotowuję się na przykład na jakieś wyjście, powiem, dobra, jak ktoś mnie o to zapyta, to odpowiem tak i tak, a przychodzi co do czego, ktoś się o coś pyta, wyraża swoje zdanie, ty byś chciała powiedzieć coś, że się nie zgadzasz, czy coś takiego i to się nie udaje, no po prostu nie przechodzi przez gardło. I jeśli tak tylko z wierzchu rzucimy okiem na tę historię, na te zachowania, to można by było pomyśleć, że to zachowanie nie ma sensu. Ale dzisiaj chcę Ci pokazać, że nasze zachowanie zazwyczaj ma sens. I tu jest bardzo ważna różnica. Ma sens, czyli że możemy zrozumieć, skąd się bierze, zobaczyć jakiś taki ciąg przyczynowo-skutkowy, co do tego zachowania doprowadziło, a nie, że ma sens, że o, to jest fajne zachowanie, albo przydatne, albo wspierające, czy warte pozostawienia. Bardzo często wpadamy w pułapkę oceniania tylko tego, co widać na zewnątrz, samego zachowania, czyli widzę krzyk o kubek i myślimy, no, że to przesadzona, jakoś nieracjonalna reakcja. Widzimy unikanie tego wykonania telefonu i nazywamy to na przykład lenistwem. Ale to ja mam takie wrażenie, że to tak jakbyśmy widzieli tylko wierzchołek góry lodowej. Nie widzę sytuacji, widzę moje zachowanie i tyle. Nic więcej nie biorę pod uwagę, wtedy bardzo często nie widzę w tym sensu. Ale góra lodowa to nie jest tylko ten człowiek, który wystaje nad wodę, tylko to jest wszystko to, co jest też na dole. I jak to pomijamy, to naprawdę trudno nam ten sens zobaczyć. I bardzo przydatny do zrozumienia swojego zachowania czy zachowania innych ludzi jest tak zwany model kajzerki. Tu dla Roberta Lewandowskiego i tych, co mogą nie wiedzieć, to wyjaśniam, że kajzerka to jest taka bułka z takimi nacięciami od środka na zewnątrz. No, kto ogląda ten odcinek na YouTubie czy na Spotify z wideo, to może pewnie gdzieś tu albo tu zobaczyć teraz ten model kajzerki, a może gdzieś tam. A jeśli nie, to spróbuję go opisać w możliwie prosty sposób. No dobrze, na samej górze, nad naszą bułką mamy sytuację. To, co się dzieje na zewnątrz. Obiektywny fakt. Na przykład partner nie włożył kubka do zmywarki. To jest to, co widzimy. I teraz od sytuacji rysujemy strzałkę w dół do naszej kajzerki. A na obwodzie tej kajzerki, czyli tak jakby na tym okręgu, mamy cztery elementy.
Jedynka, myśli, czyli nasza interpretacja danej sytuacji, to co sobie myślimy, co nam się pojawia w głowie w tym momencie. Dwójka, emocje, uczucia, czyli no to, jaki stan emocjonalny się w nas pojawia. Trójka, reakcja fizjologiczna, czyli reakcja z ciała. Co się wydarza w naszym ciele, jakie są fizjologiczne odczucia. I czwórka, czyli zachowanie, czyli to, co ostatecznie robimy. I słuchajcie, chociaż sytuacja, czyli ten element nad kajzerką, łączy się bezpośrednio prosto z myślami, z tym elementem myśli, które z kolei wywołują uczucia, które wywołują jakąś reakcję fizjologiczną, które wywołują nasze zachowanie, to ta bułka jest kajzerką, a nie na przykład bułką poznańską, bo te wszystkie nacięcia się ze sobą łączą. I tak samo w tym modelu. Nasze zachowanie wpływa na nasze emocje, nasze emocje wpływają na nasze myśli, nasz stan fizjologiczny wpływa na nasze emocje i nasze myśli też wpływają na każdy z tych elementów. Wszystko ze wszystkim jest powiązane. Zróbmy sobie przykład, będzie nam łatwiej zobaczyć, jak to działa. No już mówiłyśmy o tym brudnym kubku, to niech będzie, że partner zostawił brudny kubek obok zlewu. No i z, z sytuacji idzie strzałka do, do myśli, pojawiają się w głowie jakieś myśli. Na przykład takie, on nie szanuje mojej pracy, tego, że ja sprzątam, znowu wszystko jest na mojej głowie, mam dość bycia służącą, yy, zawsze jest tak, że ja muszę wszystko robić, a on siedzi i ogląda, nie wiem, telewizję i tak dalej. W związku z tymi myślami pojawiają się w nas jakieś emocje. No, takie myśli pewnie wywołałyby złość czy frustrację. Dalej pojawiają się reakcje z ciała. No jak czuję złość czy frustrację, no to przyspiesza mi się tętno, serce mi szybciej bije, tak? Czuję, że mi się szczęka zaciska, ręce mi się mogą zacząć pocić, robi mi się gorąco na twarzy. Pewnie zależy od tego, jak intensywny ten poziom złości jest. I w związku z tym wszystkim, z tymi myślami, emocjami, reakcjami, ja się jakoś zachowam. Na przykład przyjdę i zacznę krzyczeć na partnera, że nie schował tego kubka. Albo się zdenerwuję i nie wiem, y, y, coś powiem niemiłego. No różne mogą być moje reakcje. I tutaj zobacz, jak bardzo nasze emocje, z jakimi ja wchodzę w jakąś sytuację, czyli jak się miałam wcześniej, wpływają na całą tą sytuację. Bo przecież jeżeli ja wracam z pracy w świetnym nastroju, jestem zadowolona, czuję się przyjemnie i zobaczę ten kubek, to to jak się czuję, że ja się czuję bardzo dobrze, że mi jest spokojnie, jakoś tak przyjemnie, wpłynie na to, co ja pomyślę. Bo wtedy, jak zobaczę ten kubek, sytuacja się nie zmienia. Ale ja mogę na przykład pomyśleć, a, kubek, no trzeba go schować. I tyle. Więc się nie nakręcę, więc nie poczuję złości i nie zareaguję w gwałtowny sposób, tylko albo w ogóle nic nie powiem, albo po prostu moje zachowanie będzie takie, że schowam sama kubek do zmywarki.
Ale jeżeli ja miałam okropny dzień w pracy, wracam po prostu taka zdenerwowana, spięta, no tylko po prostu czuję, że wystarczy jakieś lekkie draśnięcie i ja wybuchnę złością i ja wracam do domu i widzę ten kubek, to ten poziom złości, który już we mnie był, wpływa bardzo i to w ogóle też fizjologiczne y, sytuacja moja w ciele, no bo przecież ja się jakoś mam. Fizycznie też, nim ta sytuacja się wydarzy, to jak ja zobaczę ten kubek, to dużo bardziej dostępne, łatwiej mi będzie pomyśleć takie myśli nieprzyjemne, typu, że oczywiście, jak zawsze nie sprzątnął kubka, jak zawsze wszystko na mojej głowie. No, prędzej pomyślę coś takiego, kiedy jestem już zdenerwowana, niż w sytuacji, jak jestem spokojna. Czyli sytuacja może być taka sama, ale to, w jakim stanie emocjonalnym ja do niej wejdę, wpłynie na to, jak ja tą sytuację odbiorę. I, i czy takie zachowanie wtedy ma więcej sensu? Tak. Czy, on, czy to zachowanie z tym wybuchaniem złości z powodu kubka jest użyteczne i, i, i warte pielęgnowania? No nie, no to lepiej by było nie krzyczeć, jakbyś mogła, to lepiej nie krzycz. Ale zobacz, jak ja widzę tylko te elementy zewnętrzne, czyli to, że czasem na kubek reaguję złością, a czasem kubek mnie w ogóle nie rusza, to mogę sobie pomyśleć, że to jest bez sensu. Dlaczego czasem mam tak, a czasem mam inaczej? Ale jeżeli ja złapię ten taki szerszy kontekst, jak złapię ten dół tej góry lodowej, tą resztę tej kajzerki, to ja zobaczę, że na przykład to, w jakim stanie emocjonalnym ja wracam do domu, wpływa bardzo na to, jak ja zareaguję. Jak się ma moje ciało danego dnia, jak ja się źle czuję, nie wiem, boli mnie głowa, noga mnie boli, nie wiem, jest mi niedobrze, albo czuję się jakaś osłabiona, to będę bardziej drażliwa. I znowu te mniej przyjemne myśli pewnie będą mi bardziej dostępne, łatwiej mi będzie pomyśleć coś nieprzyjemnego niż przyjemnego. A jak coś pomyślę, to znowu moje myśli wpłyną na to mój stan emocjonalny, czyli albo ja się dodatkowo nakręcę, jeśli już byłam zirytowana, albo jak byłam spokojna, to ta myśl no, tylko mnie uspokoi bardziej, albo jakoś tam delikatnie rozdrażni, ale to nic mi nie zrobi i to bardzo wpłynie na moją reakcję. Inny przykład. Muszę wysłać ważnego maila, niech będzie, że do klienta z ofertą. I sytuacja jest taka, że ja siadam przed laptopem, żeby napisać maila. I jeśli we mnie pojawią się takie myśli, że na pewno napiszę to źle, na pewno ten, ta oferta będzie beznadziejna, na pewno mi odmówią, to się nie uda, to jest wszystko źle zrobione, beznadziejnie to napisałam, głupio to napisałam, muszę to wszystko poprawić, to pewnie pojawią się we mnie takie emocje jak lęk, niepokój, jakieś yy, poczucie wstydu może. Więc to ciało zareaguje jakimś dodatkowym napięciem, na przykład w ramionach. I zachowanie może być takie, że na przykład zamiast wysłać maila, to ja zacznę coś tam sobie przeglądać na, na, w internecie. Albo, nie wiem, pójdę zająć się czymś innym i ups, przypadkiem zupełnie zapomnę, że miałam tego maila wysłać.
Ale jeżeli ja usiądę do tego samego maila, yy, usiądę przed tym samym komputerem i pomyślę sobie, będzie dobrze, napiszę tak jak umiem, wyślę i zobaczę, co się stanie. Albo przyjmie ten klient ofertę, albo tej oferty nie przyjmie, może będzie chciał negocjować, nie wiadomo. To te emocje, dalej może się pojawić lęk, ale nie taki. Dalej może się pojawić niepokój, ale nie aż taki. On nie będzie paraliżujący i on nie będzie zachęcający do odwlekania tego zachowania, nie? Czyli on nie będzie nas zachęcał do tego, żeby tego nie zrobić, ten lęk, ten niepokój, tylko raczej y, może być nawet motywujący, żeby to jeszcze raz sprawdzić i wysłać. Albo wyślemy go, chociaż będziemy miały takie poczucie, że to nie jest zrobione idealnie. I to jest okej. I zobacz, czy to, że ja siedzę i piszę maila i go nie wysyłam trzeci dzień z rzędu, jest y, lenistwem? No, raczej bym powiedziała, że to jest prokrastynacja, nie? Która wynika z czegoś, z jakiegoś konkretnego powodu. Tutaj, w tym przypadku, z naszych myśli. Tutaj słyszymy ewidentnie głos wewnętrznego krytyka, który oczywiście nigdy nie jest zadowolony i który bardzo dobry jest w podcinaniu skrzydeł. I jak krytyk się pojawia, to bardzo częstą reakcją jest unikanie yy, tego zachowania zagrażającego, czyli na przykład wysłanie maila. O tym będzie w następnym odcinku, to będzie bardzo fajny odcinek. I zobacz, znowu, chociaż to odwlekanie, chociaż nie wysyłanie tego maila nie jest dobrą strategią, w sensie, że użyteczną i wspierającą, to jednak ma sens. No bo jeżeli ja mam tyle krytycznych myśli, jeżeli ja jestem przekonana, że ten klient nie przyjmie tej oferty, to ma sens, że jej nie wysyłam. No bo po co ją wysyłać, jak ja wiem, że on jej nie przyjmie? Jak ja wiem, że jak ja dzisiaj nie wyślę, to dzisiaj nie dostanę odmowy, tylko jutro, pojutrze albo za kilka dni. Nieużyteczne, ale ma sens. Trzecia sytuacja. Jesteś na spotkaniu ze znajomymi, ktoś opowiada jakąś tam historię o swoich poglądach, przemyśleniach, z którymi ty się nie zgadzasz. I chciałabyś powiedzieć, co myślisz. Już nawet w domu sobie właśnie wcześniej myślałaś, że jak ta osoba o tym opowie, to chcesz powiedzieć, że się nie zgadzasz, ale pojawia ci się wtedy w głowie taka myśl, aj, na pewno powiem coś głupiego, pewnie on wie lepiej, a co jeśli zapyta, jakie są moje argumenty i ja zacznę się plątać, bo ja nigdy nie potrafię odpowiedzieć na takie, na takie pytania, wszyscy pomyślą, że jestem głupia, że się kompromituję, wszyscy są tacy elokwentni, tak potrafią się wypowiadać, tylko nie ja. I jak ja tak pomyślę, no to co się we mnie pojawia? No pewnie znowu lęk, pewnie smutek, yy, reakcja z ciała to pewnie będzie jakieś napięcie, jakaś suchość w ustach, może być uczucie takiej guli w gardle, pocenie się rąk, yy, dużo może być takich napięciowych yy, reakcji z ciała. I jakie będzie moje zachowanie? No jak ja mam takie myśli, to dość prawdopodobne jest, że zachowam się tak, że będę milczeć. Uniknę kontaktu wzrokowego albo się uśmiechnę nerwowo i tam przytaknę i nic nie powiem.
I znowu, widząc tylko tę powierzchnię, można by było pomyśleć, dlaczego ja tak robię? Dlaczego chciałabym powiedzieć, że się nie zgadzam? Chciałabym powiedzieć, co myślę, a nigdy tego nie robię. Nie wiadomo dlaczego. Nie, no właśnie wiadomo. No <laughs> właśnie dlatego, że masz takie myśli, które masz. To, to niemówienie o swoich poglądach to jest znowu jakaś strategia ochrony przed jakąś kompromitacją, która w twojej głowie na pewno się wydarzy, jeśli powiesz, co myślisz. To znowu podpowiada wewnętrzny krytyk, no ale to zachowanie ma sens. Ono jest zrozumiałe. Znowu to nie znaczy, że użyteczne, ale jest zrozumiałe, jeżeli my usłyszymy te myśli, które do ciebie, do mnie, do człowieka przychodzą, gdy taka sytuacja ma miejsce. Mogłybyśmy te przykłady mnożyć w nieskończoność, ale tu już myślę, że po tych trzech przykładach widzisz, o co chodzi. A jeśli masz ochotę, możesz podzielić się swoją jakąś niezrozumiałą sytuacją, zachowaniem w komentarzu, to może razem poszukamy prawdopodobnych, możliwych elementów tej kajzerki. I oczywiście kajzerka jest modelem, jest uproszczeniem, przydatnym w zrozumieniu siebie, ale jak większość rzeczy w psychologii ma milion gwiazdek, wyjątków, uwag, dopisków gdzieś tam wokół dopisanych. Gdybym ja miała to wszystko brać pod uwagę, to ten odcinek pewnie trwałby ze dwa dni. No więc no, <laughs> nie będę tego robić, na nasze szczęście. No i jedyna taka gwiazdka, o której ja chcę powiedzieć, bo uważam, że jest ważna, to to, że oczywiście nasze myśli nie biorą się z próżni, one nie biorą się znikąd i oczywiście na to, co ja pomyślę, wpływa sytuacja, która się wydarza, wpływa mój stan emocjonalny, ale bardzo też na nasze myśli wpływają nasze przekonania, nasze doświadczenia życiowe, na to, co ja wiem o sobie, o świecie. O tym dzisiaj nie mówię, ale wiedz, że te myśli skądś się biorą. I zrozumienie tego modelu daje nam świadomość, możliwość zrozumienia samych siebie i zachowań innych ludzi. I kiedy potrafisz rozłożyć swoje doświadczenie na te pięć elementów, czyli na sytuację, myśl, emocje, stan fizjologiczny i reakcję, to przestajesz być trochę niewolnikiem tych takich swoich automatycznych reakcji. Zamiast obwiniać się tylko za swoje zachowanie i myśleć, że coś jest ze mną nie tak i z tym zachowaniem coś jest nie tak, to możesz z ciekawością zapytać się siebie, okej, co sprawiło, że ja tak zareagowałam? Tak sobie myślę w kontekście na przykład tego wybuchania ze złością, że zobacz, jeżeli ja czasem na kubek reaguję wybuchem złości, a czasem wzruszam ramionami i ja widzę tylko tą część, że jest kubek i czasem reaguję tak, a czasem inaczej i nie oglądam nic więcej, to trudno mi jest zmienić to zachowanie, bo ja nie wiem, czemu czasem jest tak, a czasem jest inaczej. Ale jak ja zobaczę, że na to, jak ja reaguję, na widok kubka. Wpływa to, co ja sobie pomyślałam, jak go zobaczyłam. Wpływa to, w jakim jestem stanie emocjonalnym wcześniej, na przykład jak wracam z pracy. Albo wpływa to, jaki miałam w ogóle dzień, albo jak się czuję fizycznie, to okazuje się, że ja mogę to moje zachowanie zmieniać, wpływając na te różne elementy pośrednie, czyli właśnie na przykład na moje myśli, czyli na przykład na mój stan emocjonalny, bo mogę na przykład jakoś o siebie zadbać, jak mam zły dzień, nim wrócę z pracy, na przykład przejść się, nie wiem, trzy razy wokół bloku i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że jest dużo więcej miejsca do tego, żeby testować różne zmiany. No i oczywiście mam dla Ciebie zadanie domowe. Następnym razem, gdy przyłapiesz się na zachowaniu, które Cię zdziwi, zirytuje, albo będzie jakoś takie niezrozumiałe, to spróbuj się tym zaciekawić. Możesz wziąć kartkę, możesz sobie narysować taką właśnie prostą kajzerkę i spróbuj ją wypełnić. Czyli na górze wpisujesz sytuację, co się wydarzyło, jakie są fakty, a później od tej sytuacji strzałka w dół, jakie myśli przyszły Ci do głowy, jakie emocje się w Tobie pojawiły, jak Twoje ciało na to wszystko zareagowało i co zrobiłaś. Czyli co pomyślałaś, co poczułaś, co zadziało się w ciele i co ostatecznie zrobiłaś. I nie chodzi o to, żeby od razu coś zmieniać, żeby od razu wprowadzać y, zmiany w tych myślach i tak dalej. Chodzi o to, żeby na razie zrozumieć, zapoznać się z tym, jak funkcjonujesz, jak działasz, y, co się w tobie pojawia. To jest bardzo ważny krok. Ja niezmiennie będę powtarzać, że zrozumienie jest y, pierwszym krokiem, jakoś świadomość tego, co się w nas dzieje. Taką kajzerkę pewnie, jak mi się uda, to znajdziesz na mojej stronie, pewnie ją podlinkuję w opisie odcinka. I dziękuję za dzisiaj. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym modelu kajzerki. I jeśli, tak jak już powiedziałam, masz jakiś przykład takiej sytuacji, która może jest niezrozumiała dla Ciebie i chciałabyś ją wspólnie poglądać, to możesz napisać w komentarzu. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, to daj kciuka w górę, zasubskrybuj, udostępnij, a w następnym odcinku opowiem, jak wewnętrzny krytyk, czyli taka grupa naszych myśli krytyczna, wpływa na nasze zachowanie. To będzie trochę powiązane z tym dzisiejszym odcinkiem, także zasubskrybuj mój kanał, nie, nie przegap, a koniec mojego gadania to początek Twojego działania. Buziaki!